Kilka informacji o manganie z Manhattanem w tle. Mangan to metal o srebrzysto-szarej barwie. Może być zarówno utleniaczem, jak i reduktorem.
Jednym z najważniejszych związków manganu jest manganian 7 potasu. Jest on silnym utleniaczem. Mangan w anionie manganianowym 7 jest na siódmym stopniu utlenienia i w obecności reduktora, np. K2SO3, redukuje się do szóstego, czwartego lub drugiego stopnia utlenienia, w zależności od odczynu środowiska reakcji.
Teraz przedstawiam ważniejsze reakcje manganu. Tlenki manganu mają właściwości zasadowe, amfoteryczne i kwasowe. Tak zmienia się charakter chemiczny tlenków manganu. Jest kruchym pierwiastkiem, a metaliczny mangan nie ma prawie żadnego zastosowania. Sam metaliczny mangan, mimo że jest kruchy, to ze stali manganowej wytwarzane są materiały i przedmioty, które muszą wytrzymywać duże obciążenia. Mówi się, że Spartanie zawdzięczają swoje zwycięstwo właśnie stali manganowej, jako że była ona twardsza niż broń przeciwników.
Barwy najważniejszych związków manganu przedstawiam tutaj.